Cześć! Jak dobrać pompę ciepła do Twojego domu? Dobór pompy ciepła odpowiedniej mocy jest kluczowy. To od tego zależy Twój komfort cieplny, a przede wszystkim niskie koszty ogrzewania. Dobór mocy grzewczej pompy ciepła do budynku zależy od wielu czynników. Przede wszystkim od wielkości budynku, jakości ocieplenia, rodzaju instalacji grzewczej, podłogówka czy grzejniki, przeznaczenia nieruchomości, powierzchni ogrzewanej czy nawet liczby domowników. Zbyt mała moc grzewcza pompy ciepła sprawi, że w domu może być za zimno. Dodatkowo rachunki mogą być relatywnie wysokie, bo pompa ciepła nie będzie w stanie osiągnąć zadanych temperatur. Za duża pompa również negatywnie wpłynie na koszty ogrzewania, bo może się często włączać i wyłączać. Od czego zatem zaczynamy dobór? Po pierwsze, należy określić zapotrzebowanie cieplne budynku. Jest to ilość ciepła, którą należy dostarczyć, aby otrzymać komfortową temperaturę wewnątrz. Zależy od kilku czynników. Kubatury, powierzchni ogrzewanej, izolacji cieplnej, ilości i jakości okien i drzwi, położenia budynku, a także strefy klimatycznej. Można wykonać audyt energetyczny budynku, aby dokładnie określić tą wartość. Innym sposobem jest oszacowanie tej wartości na podstawie rocznego zużycia poprzedniego paliwa, pod warunkiem, że dom nie został poddany termomodernizacji. Gdy mamy już wyznaczoną wartość zapotrzebowania cieplnego budynku, to teraz kolej na dopasowanie odpowiedniej mocy grzewczej powietrznej pompy ciepła. Każdy producent na swojej stronie internetowej powinien udostępniać szczegółowe dane dotyczące mocy swoich urządzeń. Mamy w uproszczony sposób narysowany wykres mocy grzewczej pompy ciepła. Przy minus dwudziestu stopniach moc grzewcza urządzenia wynosi osiem kilowatów i jest to cechą charakterystyczną dla powietrznych pomp ciepła, że wraz ze wzrostem temperatury zewnętrznej wzrasta nam moc grzewcza pompy ciepła. Teraz rysujemy wykres zapotrzebowania cieplnego budynku. Czyli przy minus dwudziestu stopniach na zewnątrz nasz budynek ma zapotrzebowanie cieplne na poziomie dwunastu kilowatów, natomiast przy piętnastu stopniach zakładamy, że budynek już nie będzie ogrzewany, czyli jego zapotrzebowanie cieplne spada do zera. Miejscem, w którym przecinają się obie linie, nazywamy punktem biwalencyjnym. Standardowo dobieramy urządzenie tak, aby punkt biwalencyjny wynosił około minus dziesięć stopni. Przy temperaturze minus dwadzieścia stopni mamy niedobór mocy grzewczej, który wynosi cztery kilowaty. I właśnie te cztery kilowaty Mogą być zrealizowane poprzez zabudowaną grzałkę lub inne dodatkowe źródło ciepła. Ciekawostką i cenną uwagą jest to, że nie powinniśmy się sugerować nazewnictwem pomp ciepła i powinniśmy je traktować raczej jako nazwy handlowe niż konkretne moce danych pomp. Dlaczego? Bo różni producenci podają nazwy swoich pomp przy różnych wartościach temperatury zewnętrznej. W gruntowych pompach ciepła jest znacznie prościej. Moc grzewcza nie jest zależna od temperatur zewnętrznych, więc powinniśmy dobrać urządzenie, które pokryje całe zapotrzebowanie cieplne budynku, czyli odpowiednia będzie pompa dwunastokilowatowa. Proszę pamiętać, że zawsze chętnie służymy pomocą w doborze urządzeń. Wystarczy, że skontaktujecie się Państwo z doradcami z firmy Galmet. Kontakt znajdziecie na naszej stronie. Dziękujemy, zapraszamy do kolejnych filmów na kanale.